Cześć kochani, witajcie w kolejnym filmie. Dzisiaj zapraszam Was na haul z naszego ulubionego sklepu, a mianowicie Action! Kochamy Action, w torbach mam same hity i nie tylko. I znalazłam jeszcze jedną taką rzecz, którą pokażę Wam na końcu. Wymiata absolutnie. Mam tutaj dwie torby, tak naprawdę pojechałam do Action z mamą, ponieważ moja mama mnie prosiła, żebym ją do Action zawiozła i też poszłyśmy na lunch. No, byłyśmy w paru miejscach. Było naprawdę bardzo sympatycznie, też chciałam, żeby mama się poczuła, wiecie, taka zaopiekowana, że spędziłyśmy razem dzień. No i moja mama tak samo pokochała Action. Była tam raz z koleżanką, ale tak tylko na chwilę przelotem. Ja mówię, mamo, nie można być w Action <laughs> przelotem, <laughs> więc no wyszłyśmy obie z tyloma siatami, że to w ogóle głowa mała. I e, znalazłam super hity i chciałam się z Wami nimi podzielić, bo wiem, że Wy tak samo kochacie Action jak ja. Zresztą polecacie mi dużo rzeczy. Bardzo Wam dziękuję za te polecajki, bo to jest super, że, e, że się fajnie wymieniamy tymi różnymi pomysłami i tym asortymentem, że tak powiem, w dobrych cenach. E, znowu bardzo serdecznie Was wszystkich pozdrawiam i ściskam i dziękuję, że podchodzicie. To jest ekstra, bo możemy sobie pogadać i zawsze jest bardzo mi miło, kiedy mogę zobaczyć Was na żywo. Zacznę od ym, kosmetycznych hitów, może tak. Wzięłam ten krem ponownie, bo chciałam mieć drugie opakowanie też do samochodu z Vaseline. On jest ekstra. Ja wiem, że to wszystko zależy od upodobań, tak? No bo wiem, że są takie osoby, które mają jakieś tam swoje typy. Ja ten krem bardzo lubię, ten krem mi super nawilża ręce, szybko się wchłania i akurat ja nie mam żadnego problemu, jeżeli chodzi o, o moje dłonie. Wiem, że ten okres bardziej zimowy, jesienny sprzyja wysuszaniu rąk, ale w lato tak samo też jak, nie wiem, sprzątamy, wycieramy coś i, i te ręce są po prostu takie narażone. Ja jestem bardzo z tego kremu zadowolona. Ten krem jest też w bardzo dobrej cenie w Action, ponieważ kosztuje coś około siedmiu złotych. No i tego ostatnim razem, jak byłam, nie widziałam, a tam, słuchajcie, były dwa balsamy do ciała, właśnie też z Vaseline, też przy okazji ostatniego haulu z Action i jeszcze tego poprzedniego, to też Wam tutaj zostawię linki, żebyście sobie mogły też obejrzeć i tam przypomnieć asortyment. Okazuje się, że bardzo wiele z Was też lubi tą wazelinę. Ja ją serdecznie Wam polecam, która jest idealna na przykład na obtarte pięty, taka w takim opakowaniu plastikowym, takim pojemniczku. Na długo starcza, jest świetna na przykład do twarzy też, na usta, na jakieś suche miejsca i też Wy mi pisałyście, że ona na przykład jest bardzo fajna na końcówki włosów też, do, do zmywania makijażu na przykład też mi pisałyście w komentarzach, więc bardzo Wam dziękuję, dziewczyny, za te rady, bo są cenne. Ja też nie, w sumie nie używam nigdy do, do makijażu, do zmywania tej wazeliny, ale też, wiecie co, ostatnio widziałam gdzieś, że to jest bardzo fajna sprawa na przykład do czyszczenia stali, że do polerowania jej, ta, ta właśnie wazelina. Jest taki wielofunkcyjny produkt. A tutaj mamy dwa balsamy i były dwa, dwa rodzaje, więc się nie mogłam powstrzymać, wzięłam dwa. Advanced Repair jest to dwieście mililitrów, też dobra cena, naprawdę bardzo dobra cena. Ja tutaj gdzieś mam rachunek, więc zaraz postaram się Wam powiedzieć, ale na pewno mniej niż dziesięć złotych. Coś takiego wydaje mi się, że osiem, dziewięć. No i też taki czystym masłem kakaowym i też bardzo ładnie pachnie, bo oczywiście wszystko musiałam powąchać. A ten jest, już Wam mówię, balsam do ciała bezzapachowy, nietłusty. No, sprawdźmy. Ojej, <laughs> świetnie, brawo ja. No rzeczywiście jest bezzapachowy. Tak, jest bezzapachowy. Znaczy ja nie lubię, nie, może nie, nie lubię. Wolę, kiedy ten balsam pachnie, ale on naprawdę świetnie nawilża i pomyślałam sobie, że to będzie idealny pomysł, szczególnie no właśnie na siłownię, takie opakowanie dwieście mililitrów, bardzo poręczne, bardzo fajne i myślę, że się sprawdzi, ale oczywiście dam Wam znać i też napiszcie, dziewczyny, czy Wy miałyście te balsamy i jak się korzysta. Kochani, wracam do Was z paragonem, który znalazłam w torbie i chciałam Wam powiedzieć, ile zapłaciłam za te balsamy, bo na pewno będziecie ciekawe, wcale się zresztą nie dziwię. dziewięć dziewięćdziesiąt pięć za sztukę, więc poniżej dziesięciu złotych. Trochę więcej niż osiem, bo wcześniej Wam powiedziałam, że coś około ośmiu, na, no, poniżej dziesięciu. Innych nie widziałam. Może bym widziała zielony, to na pewno bym wzięła zielony. Ale nie było, bo pamiętam, że zielony lubiłam najbardziej. Jeszcze był taki właśnie ten różowy, taki do ciała. I jeszcze jedna rzecz, na którą w Action nigdy nie zwróciłam uwagi i słuchajcie, nie mogłam w to uwierzyć, dlaczego ja jestem taka nie do przodu, bo okazuje się, że w Action są takie skarpetki stópki. Jest do, dość sporo tych skarpetek, naprawdę różne rodzaje i, i takie z lajkry, i czarne, i białe, i kolorowe, ale te szczególnie zwróciły moją uwagę, dlatego że one są identyczne, jak ja kupuję w Primarku, bo ja najbardziej lubię takie stópki z Primarka, też w Pepco często kupuję i one są praktycznie, słuchajcie, e, identyko i kosztowały sześć siedemdziesiąt dziewięć. I teraz tak, ja sobie wzięłam dwie pary białych, no bo to nigdy za wiele. E, w sumie fajne są te skarpety, bo mm, łatwo jest parować, jeżeli macie takie same stópki, więc ja jakby do tego dążę, bo też mi się nie chce tracić czasu na parowanie. E, dwie e, sztuki, e, bardzo dobra jakość, naprawdę one są ekstra. Słuchajcie, po prostu jedna na tyle, ile mam tych skarpetek, tylko że ja je mam z Primarka, to powiem Wam, że na chyba powiedzmy dwanaście par, które mam, to jedna mi się tutaj przedarła. Jedna skarpetka, w sensie nie para. Od czegoś tam pewnie zahaczyłam czy coś, więc one naprawdę są fajne, ja je lubię bardzo. Dwie pary sobie wzięłam białych i były też, słuchajcie, takie kolory, więc taki mm, wrzosowo-lilowy i różowy. Były też czerwone, chyba zielone, takie bardziej jaskrawe, także to wszystko zależy od Was. Jestem bardzo z nich zadowolona i się nie mogę doczekać, jak ponownie pójdę do Action i na pewno też te skarpetki dorwę. W ostatnim haulu z Action pokazywałam Wam perfumy Perwoll, jeżeli dobrze pamiętam, to było. A teraz znalazłam takie perfumy, bo jak byliśmy z mamą, to zatrzymałyśmy się na tym dziale do oczywiście sprzątania, oczywiście prania i tak dalej, no i kosmetycznym. I znalazłam takie perfumy, to jest Washing Perfume Pearl. I są tak, Pearl, Summer i jeszcze z miodem. I całkiem, bo ja na przykład nie za bardzo lubię z miodem zapachy, a ten był całkiem niezły. Nie był taki mdły, jak myślałam, że jest. Więc wzięłam ten Pearl i powiem Wam, że to pachnie naprawdę bardzo ładnie. Dużym plusem jest opakowanie i aplikator, ponieważ tutaj mamy taki dozownik, który pozwala nam trochę mniej tych perfum wylać, jakby blokuje nam delikatnie, bo na przykład te ostatnie, które Wam pokazywałam, te, znaczy te pierwsze, które Wam pokazywałam z Action, Fabuloso to się chyba nazywa, to one nie mają tego dozownika, mają po prostu zwykły korek i trochę więcej się tego wylewa. Pachnie ładnie i dam Wam znać, jak z utrzymywaniem się tego zapachu oczywiście. I te perfumy kosztowały, bo też pewnie nie będziecie się o to pytać, osiem dziewięćdziesiąt dziewięć. Polecam, bo to jest fajna sprawa. Ja na przykład uwielbiam, kiedy pachnie mi pięknie pranie, kiedy pachnie mi dom, kiedy pachną mi listwy i w ogóle wszystko musi pachnieć, włosy i nie tylko pościel, więc ja stawiam na to i może dlatego tak często Wam o tym mówię, ale wiem, że są takie osoby, które też podzielają moje zdanie i też lubicie piękny zapach. Także ja używam i płynu do płukania, i trochę tych perfum, i do prania, i, i te mm, granulki, także żeby wszystko ładnie pachniało. E, zostając przy tym sprzątaniu, to wzięłam jeszcze, słuchajcie, taki płyn do naczyń i bardzo lubię ten płyn. W ogóle się zdziwiłam, bo ja miałam taki płyn, który sobie kupiłam w Stanach. Jeżeli mnie śledzicie, to wiecie, a jeżeli <laughs> nie, bo jest dość sporo nowych e, osób, których serdecznie witam. Bardzo jest mi miło, że poświęcacie swój czas na oglądanie filmów. To ja uwielbiam, jak gdzieś jestem w jakimś kraju, na jakimś wyjeździe, to uwielbiam wejść do sklepu ze sprzątaniem i y, znajdywać różne takie perełki, podglądać coś i tak sobie pomyślałam, że właśnie jak byłam w Stanach, wejdę, no muszę, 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 po prostu muszę wejść i kupiłam taki płyn do, w Targecie. Kupiłam ten płyn, tak mi się wydaje, że to było w Targecie, do naczyń i on był super. Natomiast teraz stwierdziłam, że trzeba coś zmienić, on mi też na bardzo długo starczył i w Action kupiłam poprzednio, nawet tutaj mam dowód. Poprzednio kupiłam ten płyn do mycia naczyń, on jest też w bardzo, bardzo dobrej cenie i to, słuchajcie, jest świetny produkt. Naprawdę ekstra myje. Powiem Wam, ile on kosztował, bo będziecie się pewnie pytać. To jest zapach jabłuszka, trzy sześćdziesiąt dziewięć. No to słuchajcie, to jest super cena. Jak wejdziecie sobie do Rossmanna czy do innych sklepów, to yy, naprawdę takiego super skoncentrowanego płynu nie kupicie za taką cenę, więc myślę, że to jest nie lada gratka i on jest rzeczywiście bardzo, bardzo skoncentrowany, więc na przykład na tym etapie można spokojnie to trochę rozcieńczyć z wodą. Ja tego nie robię, ale yy, po prostu przez to, że ten dozownik jest całkiem spoko, to mniej go używam i on naprawdę jest też super ekonomiczny. Także zanim się ten skończy, to jeszcze trochę minie, ale już chciałam sobie kupić zapas. Moja mama też by to kupiła, ale niestety ona ma taką małą półeczkę przy zlewie i nie mieści się jej każdy płyn do naczyń, więc jeżeli na przykład znacie jakieś płyny, które są niższe, mają mniejszą buteleczkę, to dajcie znać, będę bardzo wdzięczna, bo mama właśnie szuka takiego niższego <laughs> płynu do naczyń. To jeszcze pierwszy raz wzięłam taki środek do udrażniania rur. Nie wiem, czy mieliście, dajcie znać, no bo jakby zawsze jest ten popularny kret i tak dalej. Ja też mam z Hapuin taki jeden produkt, całkiem spoko, ale już mi się skończył, znaczy w sumie to jeszcze mam trochę, ale to tak wiecie, że nie, nie starczy mi na jedno udrażnienie rury. Mam jedno takie miejsce w domu, w którym nie mogę wyjąć tego korka z umywalki. No i muszę to odtykać od czasu do czasu, więc stwierdziłam, że to mi się przyda i to też nie było wcale drogie, bo kosztowało, słuchajcie, sześć sześćdziesiąt osiem. I jeszcze wzięłam ocet do czyszczenia za cztery czterdzieści dziewięć i wyobraźcie sobie, że ten ocet jest droższy niż płyn do naczyń, co jest według mnie niezłym paradoksem. Nie wiem, czy mieliście, ja często łączę to z sodą oczyszczoną i tak czyszczę sobie na przykład zlew w kuchni. Są osoby, które używają tylko ocet, tylko sodę i nie łączą tego. Ja łączę i to mi się świetnie sprawdza akurat, także polecam Wam serdecznie. To jest taki może kobiecy bardzo temat, delikatny, fajny pomysł, żeby Wam o tym powiedzieć, że w Action są bardzo tanie podpaski, które kosztują trzy złote taka paczka, więc myślę, że warto sobie tam zrobić zapas, jak będziecie. No i kolejna rzecz to miska. <laughs> Bardzo fascynująca rzecz. Słuchajcie, ja ostatnio jak Wam nagrywałam haul z Action, to mówiłam, że kupiłam sobie taką niebieską miskę do marnowania mięsa, na przykład żeby zrobić jakąś sałatkę przygotować, czy, czy jakieś ciasto utrzeć. No to oczywiście to wszystko zależy, co tam potrzebujecie, jaką macie wizję, tak? No bo są osoby, które lubią mieć każdy kolor miski inny, albo każdy kolor szmatki, no ja na przykład jestem taką osobą, więc ta miska mi się świetnie sprawdza. Ja ostatnio robię taką fajną sałatkę, zresztą pokazywałam Wam na Instagramie i zrobiłam Wam też przegląd z Action na Instagramie. Serdecznie Was zapraszam, żeby tam sobie wejść i mnie śledzić, bo pokazuję Wam dużo fajnych rzeczy. I ja ostatnio robię taką sałatkę <laughs> z kapustą. Słuchajcie, to też Wam pokazywałam na Instagramie, ale jak ktoś mnie nie śledzi, to, to będzie to dla Was coś nowego. Właśnie taka kapusta, do tego starta marchewka, do tego olej z pestek dyni, trochę orzechów, borówki. Jezu, jakie to jest, słuchajcie, pyszny obłęd. No i wiadomo, że nie wiem, jak wrzucimy tutaj całą paczkę rukoli, to po prostu fajnie są, te miski są takie poręczne, fajne, też idealnie się sprawdzają, żeby z nią wyjść gdzieś, żeby ją gdzieś tam zabrać, jak spadnie, to się nic nie stanie, do ucierania ciasta też jest ekstra. Więc wzięłam sobie drugą, osiem dziewięćdziesiąt pięć, są super trwałe, nic się z nimi nie dzieje, są różowe, takie miętowe, lilowo-wrzosowe, Niebieskie, szare, także polecam Wam, bo warto. Wydaje mi się, że naprawdę te miski są ekstra. Też z tej serii były talerzyki, jakieś kubeczki, jak macie malutkie dzieci, to myślę, że to też może się fajnie sprawdzić, także polecam Wam zerknąć na te miski, <laughs> jeżeli ten temat Was interesuje. Wzięłam też Action ryzę papieru, bo mi się skończyła ryza. Więc też są w bardzo dobrej cenie ryzy. Ona kosztowała dziewiętnaście złotych ta ryza. Pewnie są gdzieś tańsze, ale myślę, że nieznacznie tańsze. No na pewno w internecie coś tam można wyszukać. Natomiast też mi się wydaje, że tam warto jest na tym dziale chwilę poświęcić i sobie uzupełnić jakieś zapasy, bo, bo tam są i kleje, i te taśmy, i, i też ja często wchodzę na ten dział samochodowy, bo tam też można fajne rzeczy znaleźć, na przykład taśmę, którą potrzebuję, albo coś, jakąś zaślepkę. Na tym dziale biurowym też znalazłam taki fajny folder dokumentów, wygodny, bo też nie, nie, że zawsze w tej koszulce wszystko trzeba wsadzać, tutaj segregator odpinać, a tutaj te wszystkie dokumenty sobie mogę schować, nic mi się z tym nie stanie. Też myślę, że fajna sprawa na uczelnię, do szkoły dla dzieci, no może takich starszych, no bo te młodsze dzieci tak chcą mieć wszystko z kotkiem, pieskiem i, i unicornem, natomiast takie wydaje mi się, że są bardzo wygodne i ja nie widziałam takich wcześniej w Action, więc może to jest jakaś nowość. Kolejne rzeczy to są takie rzeczy, wydaje mi się, trochę też na prezent dla dzieci, które uwielbiają malować i idealne na ten czas wakacyjny, no bo z tymi dziećmi wiadomo, trzeba zrobić coś, trzeba się nimi zająć, trzeba jakoś im zorganizować ten czas. My mamy już plany, moje dzieci obecnie są na obozie, w ogóle pierwszy raz w życiu są na obozie, niedługo wracają <laughs> i jakoś tak wiecie, ciężko mi jest się odnaleźć, <laughs> że tak powiem. No w każdym razie, jeżeli wasze dzieci lubią malować, to myślę, że to jest bardzo fajna sprawa i to nie tylko dla takich mniejszych dzieci, ale też nastolatki, dziewczynki, które są na przykład na studiach czy w liceum. To jest też taki ciężki czas pod koniec podstawówki, na pewno jak dorastają. Nie każdy tak się dobrze z tym odnajduje, więc ja na przykład zawsze jak rozmawiam z moimi koleżankami, które mają często starsze dzieci, to zgadzamy się w tym, że dziecko powinno mieć jakąś pasję, że to jest ważna rzecz, żeby ratować od takich problemów. To jest taka rzecz, na której się możesz skupić, że możesz zapomnieć o swoich problemach, do której możesz wrócić, która daje ci to poczucie bezpieczeństwa, skupienia, więc myślę, że to jest fajne, żeby dzieci zachęcać do tego, żeby odnalazły swoją pasję jakąś. Oczywiście nie tylko, żeby siedzieć przy telefonie. I na przykład y, znalazłam takie W sumie mogłabym Wam powiedzieć, no i taki znalazłam zeszyt do malowania, <laughs> a nie się rozwijać. Przepraszam Was, czasami może te dygresje są niepotrzebne. Nie powinnam może tak swoich y, poglądów. Y, znaczy ja nikomu nic nie chcę narzucać, absolutnie, może tak się otwierać, nie wiem. Ale, ale dajcie znać, co myślicie, jeżeli jesteście tym zainteresowane. I słuchajcie, i to jest taki zeszyt i w środku ma mm, kartki, już Wam mówię, to jest papier akwarelowy. Kartki akwarelowe, więc to są takie artystyczne rzeczy, łatwo się to wyrywa. Jak dziecko na przykład pomaluje sobie farbami, czy ołówkiem naszkicuje coś, to może zawsze albo mieć w tym zeszycie, takie swoje jakby robić portfolio, albo wyrwać, zamknąć to. Tutaj ma też schowek, bo czasami wiecie, dzieci lubią coś tam sobie dodawać, robić jakieś kolaże, więc to też jest fajna sprawa, żeby to, to schować i, i można to ze sobą zabrać. Gdzieś wyjeżdżają, jakieś kolonie do babci i tak dalej, to wydaje mi się, że to jest fajna sprawa. I to też nie było drogie, biorąc pod uwagę ten papier akwarelowy, oczywiście, dziewięć trzydzieści pięć na tym papierze akwarelowym. I też znalazłam bardzo fajne bloki, bloki akwarelowe za osiem dziewięćdziesiąt pięć kolorowym papierem. Szczególnie jeżeli dzieci kochają takie artykuły biurowe, no i malowanie, to myślę, że to jest coś innego. No i teraz dwie ostatnie rzeczy. Ostatnia rzecz to będzie w ogóle hit absolutny, ale chciałam Wam pokazać, że znalazłam taką piękną wycieraczkę za dziewiętnaście złotych. Wygląda bardzo, bardzo luksusowo. Jest to taki solidny Allegrowicz, bym powiedziała. Fajnie to jest wykonane. Były też trochę większe, ale takie, które się będą mychacić. Mi to denerwuje. Ja mam taką wycieraczkę, która się już mychaci i nie mogę na nią patrzeć i chcę sobie zmienić. Co prawda ona jest trochę węższa niż moja wycieraczka i trochę krótsza. No ale cóż, no taka, taka mi się podoba, naprawdę. Były też te z takiej, nie wiem jak co to jest, słoma, juta. One się strasznie pylą, dlatego ja ich nie lubię. Wolę takie. Są też w Ikei, no w wielu miejscach są, słuchajcie, to nie musi być Action, no ale akurat ta mi się spodobała i, i dziewiętnaście złotych i po prostu naprawdę solidna rzecz. No i ostatnie moje odkrycie, mój zakup. Ja to w ogóle sobie chciałam kupić w Lidlu, bo ostatnio widziałam, że było. Yy, ale zobaczyłam w Action i stwierdziłam, nie no teraz to ja to muszę kupić. I słuchajcie, były dwa ostatnie akurat w tym Action, w którym byłam. Viledy, taki mop obrotowy i on kosztował sto czternaście złotych. Moja mama, w ogóle się zgadałyśmy, była na wyjeździe i kupiła sobie nie w Warszawie taki mop za sto dziewięćdziesiąt dziewięć. E, I sobie myślimy, kurczę, jaka różnica, no słuchajcie, sto czternaście, sto dziewięćdziesiąt dziewięć, ale okazało się, że ona sobie kupiła taki mop turbo. Dokładnie taki, tylko z jakimś tam upgrade'em, ale w Action nie było takiego mopa turbo, był tylko ten rodzaj i stwierdziłam, że kupię to. Ja mam w ogóle taki jeden mop Viledy z taką płaską szczotką. I to też jest fajne, tylko że ja nie, nie mam tak za dużo siły, żeby to wycisnąć, tak wiecie, na maksa. A tutaj obrotowo możemy to wycisnąć całkiem mocno, do sucha praktycznie. No i sto czternaście złotych. Wydaje mi się, że poprawcie mnie, bo może też właśnie jesteście na czasie i zwróciliście na to uwagę, ale wydaje mi się, że w Lidlu były te mopy za sto dziewiętnaście złotych, więc cena zbliżona w sumie, ale nie jestem pewna, wiecie, może źle spojrzałam na coś, może to było trochę więcej. Ciekawe, bo moja mama właśnie nie ma dziury. Jak patrzą, ona ma tutaj kawałek materiału, ale wydaje mi się, że można te wkłady dokupić, nie? Inne. Do tego mamy wiadro i mamy y, rączkę. Oczywiście to jest taka teleskopowa rączka, która się y, rozwija. I tutaj mamy, słuchajcie, ten punkt najważniejszy, czyli wyciskacz tego mopa. Więc ja jestem bardzo ciekawa. No to wiadro jest trochę szersze. Tutaj jest nawet pomiar wody max. No i mamy tą końcówkę. Jest w ogóle bardzo takie milutkie w dotyku. To się tak przyczepia tutaj. O. Fascynujące, co? Jeżeli macie dokładnie tego, to dajcie znać, czy Wam się cokolwiek kiedykolwiek zarysowało, bo ja się zawsze tym martwię. Moja koleżanka powiedziała, że to jest w ogóle w stałym asortymencie i bardzo często w Action można to kupić. Także myślę, że nie będzie problemu. Dajcie znać, czy macie ten, czy macie tą wersję turbo i co myślicie, jak to Wam się sprawdza. Także kochani, to byłoby tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy haul z Action. Mam nadzieję, że film Wam się podobał, że czymś się zainspirowaliście. Dajcie znać, czy macie któreś z tych produktów, co polecacie, co myślicie o tych skarpetkach, czy je macie, jak się Wam tam piorą, czy są rzeczywiście identyczne jak z Primarka. Co myślicie o perfumach, czy mieliście je, no i te balsamy, yy, oczywiście płyn do naczyń, miski, mop. Będę wdzięczna. Trzymajcie się ciepło. Dziękuję za wszystkie subskrypcje, dziękuję Wam za wszystkie komentarze. Do miłego zobaczenia i ściskam Was bardzo, bardzo ciepło. Buziaki. Pa, pa. Hej.